Cześć, dziś pokażę Ci, jak dodać konto Facebook. Czyli jak połączyć konto Facebook z Twoim Instagramem. To bardzo proste, wyjaśnię Ci to w mniej niż minutę. I działa w ten sam sposób. Niezależnie od tego, czy masz iPhone A, iPada czy dowolny smartfon. Dobrze, wchodzimy do aplikacji Instagram. A następnie klikamy naszą zdjęcie profilowe na dole po prawej stronie. Teraz klikamy w trzy kreski w prawym górnym rogu. Następnie wybieramy Centrum Kont i przewijamy na sam dół. Tam, gdzie pojawia się sekcja konta. Klikamy e Dodaj inne konto. I teraz wybieramy opcję Konto Facebook. Teraz aplikacja poprosi nas o udzielenie uprawnień dla Meta. Klikamy Kontynuuj. I możemy teraz zalogować się na nasze konto Facebook. Może to być nowe konto lub takie, które już mamy. I gotowe, konta zostaną połączone. To wszystko. Jeśli masz jakikolwiek inny problem, nie wahaj się zostawić komentarza. Do zobaczenia, dziękuję.